No hejka, co tam jak tam? Doomer Jack z tej strony, witam was w kolejnym Piątku Grozy! Tym razem w grze pod tytułem Expedition, czyli pierwszoosobowym horrorze wykonanym w Unity Engine, inspirowanym twórczością H P Lovecrafta. Nie wiem, czy kojarzycie tego pana, on stworzył przykładowo Zew Cthulhu, bardzo popularny. Słuchajcie, bardzo was przepraszam za ewentualne kaszlenie, kichanie, chrypę i katar, ale jestem nieco przeziębiony, mam nadzieję, że to nie hehe koronawirus. No ale nie róbmy już sobie żartów, szybciutki yy, sucharek i lecimy z tematem. Co robi samobójca po wejściu do ubikacji? Załatwia się. <laughs> Rozpoczynamy Expedition. Jeśli słyszycie oddychanie mojego psa, to również przepraszam, ale siedzi mi na kolanach. Year nineteen thirty-one, Miskatonic, Massachusetts University launches an expedition targeting the Antarctic Polar coś tam. William Dyer, one of the head scientists participating in the expedition, and a young student named Danforth were the only survivors. A few months later, Professor Dyer died. Danforth ended as a patient of Arkham's Asylum. To chyba nie to z Batmana. Year nineteen thirty-three, rumors, rumors are the only remainings of the events. My only lead is Danforth, the only survivor. Kurde, za szybko to leci. This man is at least half crazy. He described a city that would be inhabited by immortal horrors no one could imagine. This interview made me feel that something is lurking there and that it could start my journalist career. I got off clandestine, o Boże, nie znam tego słowa, for Antarctica with a friend scientist specialized in ancient civilization study, Robert Simmons. We got the Miskatonic's main, main encampment and fa- kurde! The scientists had found a gigantic mountain, mountain range, even bigger than the Himalaya, from where they brought off out of, oh, of Earth, coś tam, coś tam, coś tam. We got off the encampment that made, made this incredible discovery while we were the, there a big landslide isolated me from Robert. I am now alone, trapped in the heart of ancient galleries, trying to find an exit. Wow. Expedition. Strasznie szybko ten tekst leciał, jeśli coś pominęliście, to wiecie, zawsze możecie cofnąć, zapauzować, no nie? <laughs> W ogóle for educational use only jest napisane na dole. E, no to co, edukuję was, że taka gra istnieje, nie? To chyba może tak być, co? <laughs> Dobra. Przypomina mi się od razu Penumbra, która zaczyna się jutrzejszego dnia na moim kanale. Bardzo podobne klimaty. No i co? Można biegać. Co my tu mamy? Pick up. Okej. O, ale jesteśmy zranieni. Wow.
Eee, czy można ją jakoś oil? Aha, dobra. No to subcio. C do crouchu. No jest na maksa penumbrowato i e, amnezjowato. Co my tu mamy? Czy tu coś jest? Nie. Wow. Czy można to przesunąć? Hold left click to push. Okej, spoko. I space to climb, tak? Okej. No, elegancko. Wow. Co to za szepty? Eee, szóstego stycznia trzydziestego pierwszego roku. Doktor Niels Evans's Expedition Diary. We got here two weeks ago with the last shipment. An outpost has been set in the entrance of a series of galleries found earlier this week. I must say that I'm really excited about what we'll be able to discover inside this mountain. I sure hope to see my name on the next great paper about our discoveries. I heard that the guys working in the snow outside the galleries just found something big. They talked about big corpses found in the ice. It seems that some of them were in particularly good shape. I can't wait to get my eyes on these tomorrow. This expedition is going gonna launch my career. I can feel it. Pytanie, czy ty, gościu, jeszcze żyjesz? <laughs> Czy ty jeszcze żyjesz? To jest pytanie. Jakieś książki, ale tego już podnieść nie mogę. Shift do sprintu. Czemu on mi teraz mówi, że shift do sprintu? Czy coś mnie będzie gonić? Halo? Chyba nie. Holy shit! Człowiek pingwin? <laughs> Aha, E to ch- do chowania się. Hmm. Czy... Wow. Jakiś ambient wjechał. A, czyli ten olej się nam kończy. To też spoko mechanika. Przeczytajmy tutaj. ósmego stycznia tego samego roku. Z tego samego pamiętnika. I've seen the corpses. These things are monsters. I can't even describe what it looks like. I couldn't handle their sight for, for too long. But this is an incredible discovery. Some guys even started to call them ancient, ancients, but something feels kinda off. The excavation is going well. We found a big network of galleries and tunnels inside the mountain. Some ways are long lost, but a lo- lot of these tunnels are still usable. We are gonna need to make our way through a pile of rubble blocking the way. That good old dynamite stick will be of great help here, sparing us a few days of work. Ja mogę tam zeskoczyć? Chyba nie. No dobra, no to idziemy do naszego człowieka pingwina, Hulko Hulk. Wow, shit!
Wow, shit! Huh. Dobra, to było scary. Znaczy scary, jump scary bardziej. Nie wiem, czy ona zgoni, czy nie. <laughs> Oh shit, hold your breath, F. Holy moly. E, <laughs> Śmiesznie wyglądasz, gościu. Trochę jak taki stwór. Wow, shit! Y, wstawaj, gość. No, szybko. A. <laughs> Pingwinku, Boże, jaki ty jesteś śmieszny. Wyglądasz trochę jak ten koleś z labiryntu fauna. A trochę jak słodki, piękny pingwinek. Masz śmieszne łapy. <laughs> No do... Oh, shit, kolejny. Ile ich tu jest? Ile was tu jest? Okej. Okay. Weźmy olej. Nie wiem, gdzie iść, tak to be honest. Tutaj jest miejsce, żeby się schować. Fujka. Kupa? No dobra. Oh shit. Stamtąd przyszedłem? Tak. Yy, dobra, co my tutaj mamy? Trochę to straszne, powiem. Wow, trochę krwi też. Trochę to straszne, aczkolwiek nawet zabawne. <laughs> W sensie te stworki są, są naprawdę urocze. A, no dobra. Kurde, ziomek. No cześć, co tam? Ale ich tu jest dużo, Jezu. No nie wiem, chyba najlepiej będzie po prostu cały czas na speedzie. Oni nie są tacy szybcy w zasadzie. Ups, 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 ups. O ty cwaniaku. Blisko byłeś. E, dobra, trzeba jakiś taki chyba sweet point znaleźć, w którym ten sobie poszedł i ten przejdzie. Bo chyba trzeba w tamtym kierunku się udać. Panie pingwinku, idź tutaj w lewo, co? Come on. Whoops. <laughs> Głupek. <laughs> Dobra, chyba nie, nie tu. Jednak nie. Wow, shit! Ajajaj, dostałem. Oh, fuck. Dużo ich. Okej, schowajmy się. E, no to jest trochę labirynt chyba. <laughs> Mam nadzieję, że nie będę za często błądzić. Nie wiem, tam? Tutaj nic nie ma. Olej. To all members of the expedition, don't forget to put back your plates after eating. The team is tired of having to pick all this mess up. If you don't know where to put them, just ask someone. Miskatonics Expedition Team. Ej, to jest ślepy zaułek dalej? God damn. Gdzie ja mam iść? Tam? Okej, chyba jesteśmy ku wyjściu. Wow, a to co? Body, legs, eyes, arms. To nie wygląda jak te pingwinki śmieszne. Więc nie wiem, czego się spodziewać w zasadzie. Są w miarę urocze te stwory i nie boję się ich aż tak, ale ten pierwszy jumpscare był naprawdę srogi. I zastanawiam się, czy będzie ich więcej. Ja słyszę jakieś kroki? Chyba nie. dziewiątego stycznia. We were setting the dynamite up when we heard some noises in the West Galleries. As we were all going there to witness what was happening, we found the dead corpses of three scientists. They were devastated by something bigger and more dangerous than the penguins and noises were start... Ah, then the penguins and noises were starting to be heard in the East Galleries. These, this was a really bad idea to come here. We are fucked! <laughs> W sumie śmiesznie brzmi ten język, że to są takie stare czasy, tam trzydziesty rok, nie? A, a nie jest wcale ten język taki wyszukany. <laughs> No dobra. Ciekaw jestem, czy... Wow! Smacznego, ziomeczki. Co wy tam jecie? Żółwia? Żółw na Antarktydzie? No nic, smacznego. Życzę wam naprawdę dobrego posiłku. A ja, nie wiem, spadam w dół? Wow, oh shit. Ale bagno, fujka. Olej, przyda się, bo już się kończy. Wow. Holy moly.
Nie wiem, czy... O kurde. Wstrzymałem oddech klawiszem F. Bo było napisane, że... Ups. Ups, one chyba wstały. Wow, wow. Haha. Holy shit. Dobra, nic tu nie ma. Uciekamy. <laughs> Mam nadzieję, że nie wracam się. O kurde, chyba idziemy do tego większego stwora, który był na rysunku. Fujka, co to jest na tych ścianach? Znowu upadek w dół. W nicość? Wow. Czy ja umarłem? Czy umrę zaraz? No. Hallo. Ziomuś, wstawaj. Nie wiem, co się dzieje. Naciskam F, słyszę, jak oddycha ten mój ziom. Naciskam E, naciskam spację, ale to nic nie daje. Halo, gierko. Zepsułaś się? Idę cały czas do przodu, ale nie wiem, czy tu się jeszcze coś stanie. Kroki słyszę. Hello? Come on, czy zepsułem grę? Eee, ale antyklimatyczne zakończenie. Co tu się dzieje? Select chapter. Mogę? Nest. Spróbujmy jeszcze raz, wiecie? Dobrze, że jest chapter do wyboru. Także spróbuję jeszcze raz. E, pozwólcie tylko, że zdejmę mojego psa z kolan, bo już mi kurde ścierpła noga. <laughs> Dobra, słuchajcie, gdzie my jesteśmy teraz? E, Nest. Czy to będzie z powrotem ten moment, kiedy ich jest tak dużo w jednym miejscu?
Tak, to będzie to. Spadamy. Dobra. Nie, może to był koniec gry, nie wiem, nie mam pojęcia. Okej. Ups! Holy shit. Coś, coś się... Aaaa, spaliłem. Jeszcze raz. Dobra, kurde. <laughs> Bo tego też wam nie powiedziałem. Jest strasznie dziwne y, sterowanie. Niestety W S A D nie działa. Eee, I do przodu muszę biegać Z? Nie mam pojęcia dlaczego, ale tak jest. <laughs> Dobra. Mm. Ja chyba nie będę się bawić w skradanie, bo to i tak one mnie usłyszą w pewnym momencie. Po prostu przebiegnijmy to. Ups. Ups. Dobra, elegancko. No i spadnijmy jeszcze raz w tą dziurę, bo naprawdę nie mam pojęcia, co tam się może dziać. Schylamy się. Pełno tego syfu. Okej, gaśnie po prostu światło. Jezu, ja się musiałem obrócić w tył? Ale jestem głupi. <laughs> No dobra, to teraz wszystko jasne. Przepraszam was za to. <laughs> Jak dureń nie pomyślałem o tym, żeby się rozejrzeć. No ale dobra, już cicho, bo coś tu się dzieje. Ostatnia kartka. No i to jest co? Chyba ten, który pisał, co? Również dziewiątego stycznia, czyli ta sama kartka, co ten sam dzień co ostatnio. This will be my last entry in this diary. I'm dying. Everyone is dying. I lost the others while trying to flee and my chest is bleeding. These fuckers at Miskatonic left us dead and grounded. All hope is low. Czyli wolał napisać trzy kropki niż S T na koniec. No spoko. A nie, napisał lost, tylko że jest pod krwią. Dobra. <laughs> I teraz coś się stanie, nie? Wow. To nie ja steruję. Wow!
Chyba the end. <laughs> Wow. <laughs> Z przytupem zakończenie. No, to to było Expedition. Bardzo przepraszam za yy, problem tam pod koniec. Jak dureń nie pomyślałem, żeby się obrócić. <laughs> Mam nadzieję, że wam się podobało. Mi się naprawdę całkiem podobało. Całkiem fajny eksperymencik. A raczej ekspedycja. <laughs> Drugi suchar dzisiaj. <laughs> yy, no. To było Expedition. Jeśli chcecie zagrać sami, no to linka macie na dole w opisie. E, macie również na dole w opisie linka do mojego fanpage'a, żeby być ze mną na bieżąco. Kliknijcie suba, kliknijcie dzwoneczek, łapkę w górę bądź w dół, jeśli się podobało bądź nie. No i co? Mam nadzieję, że do następnego piątku grozy lub jutro zaczynamy nową serię, czyli Penumbra Overture. Debiut studia Frictional Games odpowiedzialnego za Somę lub yy, również Amnezję. Także jutro zaczyna się nowa seria. No i to by było tyle. Mam nadzieję, że się podobało. Trzymajcie się. Elo!